Dzisiaj naszym gościem jest pan Krystian Karol Krasowski, prezes Ogólnopolskiego Międzyzakładowego Związku Zawodowego Personelu Pomocniczego w Ochronie Zdrowia. Muszę się posiłkować kartką, bo nazwa jest bardzo długa. Rozmawiamy od razu po posiedzeniu pierwszego parlamentarnego zespołu do spraw personelu niemedycznego. I chciałam zapytać przede wszystkim, jakie są Państwa priorytety i najważniejsze problemy do załatwienia. Zespół działa już drugą kadencję. W poprzedniej chyba niewiele udało się wdrożyć, jednak udało się trochę te Państwa problemy nagłośnić, co też jest pewnym sukcesem. I pytanie, jak Państwo teraz oceniacie perspektywy?
To znaczy, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor. Generalnie ten okres, który był w poprzedniej kadencji, to nie był okres zmarnowany, tak jak Pani powiedziała. Przedstawiliśmy i naświetliliśmy wszystkie problemy, które dotyczą pracowników niemedycznych, te najbardziej palące, bo też nie chcieliśmy się rozdrabniać za bardzo. Natomiast no, nie było takiego jakby politycznego zrozumienia tej kwestii. Myślę, wydaje mi się, nie chciałbym zapeszać, ale wydaje mi się, że ta nowa kadencja, nowe kierownictwo resortu podejdzie bardziej profesjonalnie do zawodów niemedycznych, <clears throat> bo są wśród nich profesjonaliści, którzy znają system od środka.
No właśnie, proszę powiedzieć, pracownicy, personel niemedyczny, co się kryje pod tą nazwą? Jakie zawody Państwo skupiacie?
Znaczy my zrzeszamy pracowników działalności podstawowej. Taki był nasz cel, bo chcieliśmy kompleksowo podejść do tych tematów. Oczywiście mogliśmy rozszerzyć to na inne grupy zawodowe typu elektrycy czy hydraulicy, natomiast uważam, że w takim dużym zestawieniu grup pracowniczych wymkną się nam spod kontroli rzeczy ważne. Zajmiemy się tak naprawdę tylko i wyłącznie kwestiami finansowymi, ale bezpieczeństwo pójdzie na bok, na margines naszych spraw. Więc my zrzeszamy pracowników, którzy pracują w środowisku pacjenta. Mówimy tutaj o salowych, sanitariuszach, rejestratorkach medycznych, sekretarkach medycznych oraz niemedycznych kierowcach karetki. Ta ostatnia grupa najmniej była reprezentowana. Ona nie jest w ogóle uwzględniona w jakiejkolwiek siatce płac. To są pracownicy, którzy zarabiają najniższą krajową.
No właśnie chciałam się zapytać, czy zrzeszacie Państwo te osoby, które w ustawie o minimalnych wynagrodzeniach są w tych dwóch ostatnich widełkach uwzględnione?
Znaczy tak, pracownicy podstawowej działalności od wyższego wykształcenia do tego podstawowego, tak? Zadanie takie sobie postawiliśmy dlatego, że tak jak powiedziałem, dużo grup zawodowych to jest dużo problemów i kompleksowo nie załatwimy wszystkiego. A chcieliśmy rozwiązać problemy pracowników, którzy pracują przy pacjencie właśnie dlatego, żeby zapewnić i bezpieczeństwo pacjentowi, które dostrzegliśmy rzeczy, które niepokojące, które naprawdę zagrażają pacjentowi, i też personelowi. Mówimy tu o zakażeniach szpitalnych.
Mhm.
Przede wszystkim.
A jakie są najważniejsze dla Państwa problemy, jakie są teraz najpilniejsze kwestie do załatwienia? Wiele się mówi o outsourcingu, o tym wypychaniu, no nieładnie mówiąc, śmieciówki akurat tej grupy pracowników, ale pewnie to nie jedyne problemy.
Mhm. Znaczy outsourcing jeszcze nie jest takim zjawiskiem dość powszechnym, jak było paręnaście lat temu, natomiast dyrektorzy zaczynają rozważać tą formę przekazania pracowników pod firmy zewnętrzne. My oczywiście jesteśmy od samego początku przeciwni temu rozwiązaniu, nie dlatego, przeciwni dla samego sprzeciwiania się, tylko dlatego, że zauważyliśmy, że te rozwiązania nie są dobre zarówno dla pracowników ze strony związkowej, ale dla personelu i przede wszystkim dla pacjentów z drugiej strony tej takiej bardziej medycznej. Tak? W firmach zewnętrznych jest duża, duża rotacja pracowników. To nie sprzyja poznawaniu pacjentów, mimo wbrew pozorom temu, co mówią niektórzy, my musimy wiedzieć jako pracownicy niemedyczni, jak się zachować wobec danego pacjenta, danej jednostki chorobowej, tak? A przy dużej rotacji niestety tego nie utrzymamy. To jest problem na razie na małą skalę, wchodzi, trzymamy rękę na pulsie, staramy się interweniować tam, gdzie możemy. Nie wszędzie to się udaje, bo niestety, ale finanse wygrywają z zdrowym rozsądkiem. Natomiast naszym głównym problemem jest degradacja pracowników, czyli tak zwaną zmianę nazw stanowisk. To nie jest temat nowy, bo my mówimy o tym od 3 lat. Tak naprawdę to jest skutek tej ustawy, bo pracodawcy, ja tutaj nie chcę oskarżać wszystkich pracodawców, ale też nie chcę być ich obrońcą tak do końca, bo widzimy tendencję, że pracownikom niemedycznym mówi się, że nie ma na nich pieniędzy, musimy was degradować dla dobra szpitala, dla dobra pacjentów, a jednocześnie podwyższa się grupom medycznym te finanse. Ja rozumiem pracodawców, że muszą tych wykwalifikowanych pracowników zatrzymywać, ale nie rozumiem tego, dlaczego to musi być zawsze kosztem tych najmniej zarabiających.
Degradacja, czyli co dokładnie? Zmiana nazw po to, żeby nie załapywali się do tej ustawy, tak?
Znaczy to jest tak.
Czy jakie przykłady?
Na przykład salowa, która zostaje zdegradowana do sprzątaczki, ona wykonuje ten sam zakres czynności, nawet jeżeli ten zakres czynności formalnie jest zmieniony, czyli na przykład nie mamy kontaktu z pacjentem, to jest coś takiego jak polecenie służbowe, które nakazuje na przykład pomoc przy pacjencie. Trudno to zweryfikować, bo pracownicy niemedyczni nigdzie nie mają śladu tego, że coś przy tym pacjencie robili, więc trudno nam jest udowodnić to, że rzeczywiście ten kontakt mamy. Natomiast ja dzisiaj podczas dzisiejszego zespołu mówiłem o tym, że w żadnym ustanowionym jak gdyby rozpisce zakresu obowiązków dla na przykład salowych nie ma pomocy przy pacjencie. Salowa ma sprzątać i to było zawsze, że salowa sprzątała. Natomiast Przez bardzo długi okres czasu ta pomoc przy tym pacjencie wynikała z chęci bycia zespołem, czyli pomagamy sobie wszyscy przy tym pacjencie. Pacjent ma być w centrum i my to chcemy utrzymać. Natomiast w tym momencie mamy rozbity zespół na medyczny i niemedyczny i medycy mają zapewnione praktycznie wszystkie, można powiedzieć, przywileje pracownicze, natomiast pracownicy niemedyczni nie.
Mhm. O jakich jeszcze rozwiązaniach rozmawiacie Państwo na tym zespole? Czy zabiegacie o jakieś konkretne zmiany w przepisach?
Znaczy tak, kwestie pracowników niemedycznych nie są uregulowane ustawowo. Znaczy są wpisani w rozporządzeniu ministra zdrowia, jeśli chodzi o kwalifikacje, są w ustawie o minimalnym wynagrodzeniu, natomiast nie ma regulacji dotyczącej na przykład zakresu obowiązków. I dzisiaj o tym między innymi była rozmowa. Ja wiem, że departament broni się przed tym, aby coś doregulować, bo to sprawi, że pracownik już nie będzie taki elastyczny. My też oczywiście nie chcemy przeregulowania tych przepisów, bo uważamy, że mamy wykonać swoją pracę, natomiast jeżeli będzie potrzebna pomoc przy pacjencie, my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby pomóc, tak? Ale musi być to jakoś unormowane. To nie można doprowadzić do sytuacji, gdzie jest jedna pani sprzątająca, która sprząta 2-3 oddziały, ma pomóc przy pacjencie, wydać posiłki, ona nie jest w stanie tego zrobić.
No właśnie, chyba kolejnym krokiem powinny być jakieś normy zatrudnienia. To też nigdzie nie jest uregulowane.
Nie jest uregulowane i wydaje mi się, że ministerstwo, ktokolwiek by nie rządził w resorcie, nie będzie chciał tego wprowadzić. Znaczy, ja wiem, że dyrektorzy są bardzo przeciwni normom zatrudnienia, bo przekonali się, jak to wyglądało wśród pielęgniarek i lekarzy. Różnica jest taka, że bardzo wiele, wiele osób mówi, że pracownik niemedyczny może być każdy z ulicy. No to moglibyśmy powiedzieć, sprawdzamy, tak? Utwórzmy normy i zobaczmy, czy tylu chętnych będzie na te miejsca pracy. Ja uważam, że aby pracować nawet jako salowa czy sprzątaczka, trzeba mieć predyspozycję. I takich osób jest bardzo mało.
Mhm. A jakie to są predyspozycje, proszę bardzo?
No przede wszystkim trzeba być empatyczna, znaczy ja nie oskarżam nikogo o brak empatii, natomiast różni się na przykład sprzątanie w biurze, gdzie już nikogo nie ma, a gdzie jest osoba chora, gdzie my musimy też się wykazać profesjonalizmem wobec cierpienia tej osoby, przesadnie nie podchodzić do tego pacjenta, ale też go nie ignorować. Umieć zauważać pewne kwestie chorobowe, czyli jak coś się źle dzieje pacjentem niedobrego, musimy to zgłosić. Więc trzeba mieć takie cechy bardzo empatycznego człowieka, który potrafi dojść do pacjenta, ale też potrafi nie wynosić tych sytuacji do domu. Tak jak to robią medycy, to jest bardzo ciężkie do utrzymania, bo nie da się przejść obojętnie wobec cierpienia ludzkiego, natomiast no, to wymaga jednak takiej predyspozycji.
Mhm. A czy Państwo uważacie, że potrzebne są zmiany w ustawie o najniższych wynagrodzeniach? I nawet nie chodzi mi już o wskaźniki, no bo te wiadomo, że <laughs> zawsze Wszystkie grupy zawodowe mówią, że one są za niskie, ale być może ta ustawa powinna szerzej obejmować szerszą grupę pracowników, a może dokładniej ich definiować i bardziej ich rozdzielać.
Mhm. Mhm. To znaczy sama ustawa nie zdefiniuje pracowników, tak? To są rozporządzenia, to są inne akty Ministerstwa Zdrowia czy Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Natomiast ja w tym momencie, ja wiem, że się pewnej grupie pracowników narażę, ale ja nie jestem przekonany tego, aby rozszerzać to na inne grupy, dlatego że mamy doświadczenie. Dopóki nie uregulujemy tych kwestii związanych z pracownikami działalności podstawowej, nie możemy wdrażać następnych osób, bo obawiam się, że nawet jeżeli byśmy wpisali z imienia, mówię bardzo kolokwialnie z imienia daną grupę zawodową, to jest taka obawa, że na przykład wpiszemy elektryków, tak, że mają mieć to jakiś określony wskaźnik wynagrodzenia, natomiast za chwileczkę może się okazać, że tego elektryka nie będzie, bo będzie outsourcing, tak? Więc uregulujmy te kwestie, doprecyzujmy, nauczmy się tego, jak to zrobić i możemy wtedy wdrażać kolejne grupy.
Obecny rząd szedł do wyborów z hasłem 100 konkretów na 100 dni. Gdyby pan miał jakiś wskazać konkret na najbliższe 100 dni, coś, co realnie byłoby do załatwienia i dla państwa grupy jest ważne, to co wskazałby pan w pierwszej kolejności?
Ujednolicenie grup zawodowych. Znaczy uważamy, że jeżeli ktoś sprząta na oddziale, to powinien być salowa i nam to tak naprawdę wystarczy, bo to by pociągnęło i konsekwencje, jeśli chodzi o zakres obowiązków, ale też również uregulowałoby kwestie finansowe. Więc to jest na pewno ten konkret. I my byśmy mieli takie życzenie, być może trochę pobożne życzenie, ale w zahamowanie outsourcingu chociażby na oddziałach szpitalnych. Bo to niestety, ale widzimy z doświadczenia i też z rozmów z pracownikami, którzy pracują w takich firmach, że to jest niekorzystne zarówno dla pacjenta, jak i dla personelu.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.